Cześć, witam Cię na moim kursie Artificial Intelligence Computer Vision w języku Python. Nazywam się Paweł Krakowiak i poprowadzę ten kurs. Nauczymy się, jak wykorzystać popularną bibliotekę OpenCV oraz biblioteki do uczenia głębokiego TensorFlow i Keras do zadań typu Computer Vision. Zaczniemy od omówienia podstawowych operacji na obrazie w języku Python. Przejdziemy chociażby przez takie zagadnienia jak detekcja krawędzi, operacja splotu, detekcja rogów czy maskowanie obrazów. Następnie zbudujemy narzędzie do skanowania dokumentów. Narzędzie to pozwoli nam wydobyć interesującą nas część obrazu, czyli dokument, w celu dalszego przetworzenia. Kolejnym projektem będzie budowa narzędzia do automatyzacji sprawdzania testów Optical Mark Recognition, które pozwoli na podstawie określonego wzorca sprawdzać setki czy nawet tysiące arkuszy odpowiedzi w czasie rzeczywistym. Następnie przejdziemy do zadań klasyfikacji obrazów. Rozpoczniemy od zbudowania narzędzia do skrapowania obrazów z wyszukiwarki Google. Zbudujemy dwa rodzaje klasyfikatorów: klasyfikator binarny oraz wieloetykietowy. Model będzie przewidywał do każdego zdjęcia dwie klasy: kolor oraz przedmiot widoczny na obrazie. Po klasyfikacji przejdziemy do detekcji obiektów i omówimy sobie działanie algorytmu YOLO, You Only Look Once, niezwykle potężnego rozwiązania do detekcji obiektów w czasie rzeczywistym. I wreszcie połączymy sobie detekcję i segmentację obiektów dzięki rozwiązaniu Mask R C N N opartym na konwolucyjnych sieciach neuronowych. Kurs przeznaczony jest dla wszystkich osób, które chcą zgłębić swoją wiedzę na temat sztucznej inteligencji. Dzięki za wytrwanie do końca i zapraszam do zapisywania się na kurs. Pozdrawiam.